To w sidequestie, dobrze.
Ale zapisz może, bo mamy bobrołaka, na którym jeździ nasz bohater. Kiełbasą może go na przykład karmić.
A ja mam taką propozycję artystyczną, żeby główny bohater posiadał takiego eterycznego, magicznego swojego bobra pomocnika, który potrafiłby robić dla niego takie rzeczy, na przykład gdy bohater staje przed jakimiś zamkniętymi drzwiami, których nie może otworzyć, to bóbr w tym momencie przenosi się do magicznego bobrowego świata, w których te drzwi są zrobione z kiełbasy.
To brzmi jak Watch 4 w każdym razie.
Dobrze, wykorzystamy. W każdym razie ustaliliśmy to, że celem dla naszej gry będzie wykorzystanie tego bobra, który będzie wierzchowcem dla bohatera i może mieć zupełnie inne zastosowania, ale jakby o tym za chwilę. Na razie mamy pomysł na bobra wierzchowca. I to nie może być tylko tak, że bohater przemieszcza się powiedzmy na tym bobrze od jednego punktu do drugiego. To musi mieć, no bo równie dobrze ten bóbr mógłby być koniem.
Dokładnie, najlepiej by było, gdybyśmy teraz mogli zbudować więź bohatera z naszym wierzchowcem.
Bóbr jako narrator. Bóbr narrator.
Jest taka opcja.
Dobrze, na razie poprzestańmy na tym, że mamy bobra, który jest wierzchowcem bohatera.
I on opowiada historię, bo był zawsze z bohaterem i on wiedział, co się z nim dzieje.
Dobrze, ale to, co mówicie teraz, to już jest następny punkt, który powinniśmy omówić przy tworzeniu scenariusza, mianowicie postacie.
To są nadal pomysły na historię. Musicie to odróżnić. Postacie, ale wracając jeszcze do gameplayu, wykorzystajmy bobra w ten sposób, bo to, że bohater od jednego punktu do drugiego jeździ na bobrze, to jeszcze nic, ale nasz bóbr będzie również elementem gameplayowym, będzie takim wierzchowcem, który razem z nami walczy, czyli w żadnej grze w sumie tego nie było czegoś takiego, gdzie bohater naraz jeździ na wierzchowcu, oprócz tego między jedną lokacją a drugą, oprócz tego ten wierzchowiec walczy ramię w ramię razem z nim, z przeciwnikami, jeśli z niego zejdzie na czas walki.
Może to, że... Bo na przykład wciela się w postać.
A poza tym to może być bóbr inteligentny i on może mówić, co on może być zwykłym NPC-em i przyjacielem bohatera, z którym on będzie rozmawiał.
Dokładnie tak. W ten sposób doszliśmy do części następnej. Pytanie i pomysły za momencik, dobrze? Na razie musimy powiedzieć o tej części po to, byśmy przeszli tą strukturę tak, jak powinniśmy.
Do końca.
Może
Następny etap to postacie. W tym miejscu należy powiedzieć o tym w zasadzie, jak powinny być budowane postacie, czy też jak z reguły się je buduje.
Tutaj na tym screenie widzimy, nie wiem, czy rozpoznajecie, znaczy pewnie niektórzy tak, to jest Bayonetta, slasher pochodzenia japońskiego, bardzo charakterystyczna bohaterka, która jest wiedźmą pokrytą własnymi włosami. W momencie, kiedy zadaje ciosy, te włosy z niej schodzą, zostaje naga.
Pamiętajcie o tym, że postacie są waszą tak naprawdę najważniejszą bronią, jeśli chodzi o opowiadanie historii. Czy na razie pomijmy głównego bohatera, ale w wielu miejscach główny bohater jest niedookreślony, tak jak powiedzmy w RPG-u, jak w Two Worlds 2, gdzie on musi być niedookreślony, żeby gracz mógł się trochę z nim zżyć. Ale cała historia jest opowiadana przez NPC-ów. Musicie tak stworzyć tych NPC-ów, żeby po pierwsze, żeby byli interesującymi postaciami, nieszablonowymi, to nie, te postacie nie mogą być płaskie. My, gdy zasiadamy do tworzenia postaci, korzystamy jakby z dwóch koncepcji, które się nawzajem uzupełniają i które pomagają nam stworzyć trójwymiarowe i naprawdę żywe postacie.
Pierwszą z nich jest koncepcja Wielkiej Piątki. To jest koncepcja psychologiczna, która w zasadzie teraz dominuje w psychologii, jest bardzo często podnoszona, jest całkiem niezła. To jest koncepcja pięciu kontinuów, de facto, pomiędzy którymi wyznaczany jest jakby poziom, który osiąga dana postać, powiedzmy. Teraz nie będę omawiał tego wszystkiego, bo bardzo dużo można by mówić. Ci, którzy zainteresowani są tworzeniem fajnych postaci, to jest niezła, niezła rzecz. Można sięgnąć, właśnie wpisać Wielka Piątka w Google i wyskoczy wam mnóstwo materiałów, które pomogą w jakiś sposób zbudować postacie. Teraz przejdziemy przez jeden. Powiedzmy introwertyzm, ekstrawertyzm. To jest nasze kontinuum, na którym określimy naszego bobrołaka wierzchowca. To znaczy, jeżeli introwertyzm jest tutaj, a ekstrawertyzm jest tutaj, to w którym miejscu znajduje się nasz wierzchowiec, nasz NPC? Czy jest bardziej otwarty, otwarty na doświadczenie, skłonny do ujawniania własnych emocji, mówiący więcej, bardziej wygadany, czy też jest bardziej zamknięty, cichy, spokojny, bardziej skupiony na sobie? Czy jest bardziej ekstrawertyczny, czy jest bardziej introwertyczny?
Niech będzie nieśmiały
Pytanie, a czy postać gracza się odzywa? Bo jeżeli nie, potrzebujemy złośliwego komentatora.
Tak, jak najbardziej. To jest świetny pomysł.
To jest dobry pomysł, dlatego że on nie przerywa gameplayu, to jest to, co mówi.
Wtedy bierzemy ekstrawertyka, ponieważ mówi to, co myśli i będzie komentował na głos czyny bohatera.
Czyli zwyczajnie ekstrawertyk w tym wypadku będzie dla nas bardziej użyteczny. Więc zrobimy ekstrawertyka. Jeżeli tu są steny, czyli tak zwana skala stenowa, której używa się w psychologii, powiedzmy jej górne nacechowanie oznacza duży poziom natężenia cechy. Ja mam 10. To jest poziom, więc gdzie znajduje się bobrołak?
To coś jak osioł z Shreka, nie?
11.
Dobrze, powiedzmy, że mamy poziom natężenia introwertyzm, ekstrawertyzm na poziomie 8.
W ten sposób korzystamy jakby z wszystkich pięciu skal z Wielkiej Piątki. Oczywiście to nie określamy postaci, tylko też cyframi, tylko zastanawiamy się, jakie to będzie miało konsekwencje. Na przykład tak jak kolega tutaj podał, że nasz bobrołak będzie komentował w cyniczny sposób czyny bohatera podczas gameplayu, co będzie bardzo, bardzo dobrym i ciekawym featurem.
W gameplayu.
Chodzi o to, żebyśmy nie określili go cyframi, ale też wiedzieli, co za tym pójdzie i dlaczego właśnie, dlaczego w ten sposób, dlaczego określamy go tutaj ósemką akurat przy ekstrawertyzmie.
Drugą koncepcją, którą stosujemy równocześnie z koncepcją Wielkiej Piątki do budowania postaci, jest koncepcja trójwymiarowych postaci Sheldona. To jest koncepcja, której możecie przeczytać w książce Character Development and Storytelling for Games, którą polecamy. To jest bardzo dobra publikacja.
Sheldon pisze, że gdy on tworzy postaci, tworzy je jakby z trzech różnych wymiarów. Po pierwsze, korzysta z wymiaru psychologicznego. W dużej mierze jest to już częściowo to, co my wykorzystujemy przy Wielkiej Piątce. Określamy to, jaka ta postać jest, jaka jest jej osobowość. Określamy ją całkowicie psychologicznie, jaka ona jest, że tak powiem, wewnątrz. Drugi poziom to poziom społeczny, gdzie określamy historię postaci od jej urodzenia, może nawet od pradziadków czy prapradziadków. Im dokładniej, tym lepiej. Określamy ją względem, określamy wtedy postać NPC-a względem jakby innych postaci w świecie. To jest ten element socjalny, który musimy znać.
W jakiego typu interakcje wchodzi?
Trzeci element tej koncepcji to wygląd.
Czy Bóg będzie mięciutki? Czy nie będzie?
Dokładnie. Rzecz bardzo istotna, którą musicie ustalić wy, musicie oczywiście dogadać z grafikami, bo oni też są od tego, żeby zasugerować swoje i żeby stworzyć też bardziej ciekawą postać, bo ciekawszy będzie bóbr, który będzie wiadomo wielkości dużego lwa, powiedzmy, i będzie biegał z monoklem niż i nie wiem, i z siodłem na plecach, a ogon będzie miał z kolcami, niż zwykły klasyczny bóbr, jakiego znamy z questów Pawła.
<clears throat> Dokładnie. W tym momencie jesteśmy w stanie już w jakiś sposób określić naszą postać.
No powiedzmy, że mamy tego bobra, wiemy, że jest ekstrawertykiem, rzuca złośliwe przetyki do gracza.
Nie znam 1000.
W sensie, że włączasz radio na bobrze. Interesujące rozwiązanie, ale...
Tak, tak. Dobry bubr nam się tu stworzył. Oczywiście musimy go włożyć w cały ten świat, więc elementy jego historii, te społeczne też musimy określić. Musimy powiedzieć, jak bohater go spotka,
Z jakiej bobrzej rodziny pochodzi? Jakiego miał ojca?
i jak bohater go spotka, czy jak go spotkał, jeśli już go zna wcześniej. Do tego jakby będzie nam potrzebny kolejny element, nad którym musimy pracować, czyli struktura scenariusza. Gdy mamy już określone postaci, które chcemy wykorzystać, bo pamiętajcie, to jest też bardzo, no, mocno istotne, żeby nie zaczynać raczej od samej struktury, tylko zaczynać od postaci, bo dużo, dużo lepiej i łatwiej będzie wam określać strukturę scenariusza, który chcecie napisać, jeśli będziecie mieli interesujące postaci, tak jak my tu teraz mamy naszego Bobra. Na tym etapie pracujemy w ten sposób, że określamy przede wszystkim dwie sytuacje, w których znajduje się nasz główny bohater, bo musicie wiedzieć to, że każda opowieść jest opowieścią rozwoju bohatera i nasz bohater na początku gry musi się znajdować na innym etapie swojego życia, w innej sytuacji niż na końcu. I musimy wymyśleć sytuację początkową i sytuację końcową. Gdy będziemy mieli to, będziemy określali to, w jaki sposób dojdzie właśnie od tego A do powiedzmy tego Z na końcu.
Czyli to są dwa pierwsze, najważniejsze punkty w strukturze, początek i koniec, powiedzmy.
Tak, powiedzmy, że
Cel bohatera, który osiągnie, gdzie zaczyna i gdzie kończy. Pytanie? Do tej części?
tworząc Tour 3 zakładamy, że załóżmy dla uproszczenia, że albo utrudnienia, że startujemy od razu po końcu Tour 2, czyli w tej sytuacji, o której mówił Paweł wcześniej. Bohater pokonał imperatora, zniszczył go, jest wolny, może biegać po świecie, natomiast imperatorem w tej chwili została jego siostra.
A ona go lubi?
Jaką chcecie... Tak.
W sensie bobra czy bohatera?
Jaką chcecie sytuację początkową?
Bo to ma znaczenie.
Bohater został zdradzony.
Bohater został zdradzony.
Przez bobra czy przez Spirę?
Bohater został
Dobre, ale może zdradę lepiej wykorzystać na koniec historii. Bo zdrada na początku historii jest...
Jest miałka, zwyczajnie, bo musicie zbudować postać i przekonać gracza, że nikt go nie zdradzi. To tak jak w grze, którą wspominaliśmy o 5 dungeonach i 2 piwnicach, na samym początku gry w zasadzie jesteście zdradzani i to nie jest żadne zaskoczenie.
Ale to niech bohater zdradza.
Dlatego, że nic nie zostało, ale tak, ale nic nie zostało zbudowane.
Tak,
Poza tym to zależy od tego, jak poprowadziłeś historię, więc to jest jeszcze inna sprawa.
musisz zbudować relację między bohaterem, powiedzmy...
Musisz utwierdzić gracza w przekonaniu, Że nic się nie zmieni. Że to jest właśnie stan świata. I teraz, jeżeli mu zrobisz twist, wtedy to będzie zaskoczenie. Jeśli zrobisz to przed tym, jak ta struktura się spetryfikuje, w sensie w jego pamięci, w jego mózgu, że on wie, że tak wygląda świat, mam bobra i on mnie nigdy nie zdradzi.
A przede wszystkim musisz wejść, musisz poznać relacje między bohaterami, między powiedzmy głównym bohaterem, który zostaje zdradzony, a tą drugą postacią, która go zdradzi. Czy to będzie powiedzmy jego siostra, czy to będzie bóbr.
Czyli dobrze, zaczynamy.
Twistem może być to, że on nie został zdradzony. On był zdradzany przez cały czas i twistem jest to, że na samym końcu nie zostaje zdradzony.
Albo cały czas myśli, że był zdradzony, ale sobie dowiaduje się, że zrobił to dla jego dobra.
Tak naprawdę winna była kiełbasa.
Pamiętajcie też o tym, że najlepsze historie są prostymi historiami. Podstawa historii, którą składacie, powinna być prosta. Od razu komplikowanie, bo teraz na razie bazujemy na strukturze.
Podstawa. Podstawa. Bo robimy strukturę. Jesteśmy przy strukturze.
Bazowanie na skomplikowanych pomysłach nie jest dobre. Jeśli prześledzicie sobie, zanalizujecie sobie najlepsze gry czy najlepsze filmy, powiedzmy ostatniej dekady, tam cała historia jest naprawdę prosta. Jeśli się zastanowicie nad tym. Później należy tę historię jakoś skomplikować dopiero wewnątrz, ale cały szkielet, schemat powinien być prosty, więc te...
I tu jest jedno pojęcie, które Hubert powinien wyjaśnić, mianowicie MacGuffiny.
Tak, to też. Mamy strukturę, tutaj ustalamy powiedzmy punkt początkowy, punkt końcowy. To ustalimy za chwilę. Ustalimy też punkty zwrotne, chociaż jeden albo dwa, żebyśmy wiedzieli, bo bohater nie może dążyć po prostu od A do Z prostą drogą, prostą linią. To jest właśnie to komplikowanie trochę historii po drodze. Ale są też MacGuffiny. I tutaj będziemy wstawiali punkty, w których będziemy potrzebowali MacGuffinów. MacGuffin to jest termin ukuty przez Alfreda Hitchcocka do określenia jakiegoś elementu wewnątrz fabuły, który popycha akcję do przodu lub który jest celem dla bohatera. To on się nazywa MacGuffinem dlatego, że nie wiadomo, czym jest MacGuffin, bo to tak naprawdę nie jest istotne. To jest coś, czego będziemy potrzebowali, co będzie popychało akcję tudzież bohatera do przodu. Także określmy może początek i zakończenie. Sytuacja początkowa.
Czyli sytuacja początkowa jest... Tak, pytanie jeszcze zanim zaczniemy?
Bo bóbr był uprawiony kiełbasy i zdradził bohatera za, nie wiem,
Został przekupiony kiełbasą w sensie, ktoś mu zaoferował więcej.
Dobrze, ale to, co podałeś, jest dobry punkt zwrotny do wpisania gdzieś tam na koniec. Mamy pod koniec, mamy jeden punkt zwrotny, ale...
Nie ma lepszych pomysłów, są tylko inne.
Został propozycyjny do odrzucenia, zostaje tylko bobra.